Witam serdecznie na moim kanale, ja nazywam się Bartosz Andruszko, a w dzisiejszym filmie pokażę Wam trendy, pokażę Wam przedmioty, produkty, które w tym okresie się sprzedają. Powiem tylko, że dzisiaj mamy siedemnastego czerwca i zbliżamy się ku wakacjom. W tym tygodniu też jest koniec roku, więc dzieci, rodzice wyruszą na plażę, wyruszą na wakacje, zaczną e, remonty, zacznie się ciepło, więc wiatraki, te inne sprawy. Zapraszam już Was teraz na monitor mojego komputera i tam pokażę Wam, w jaki sposób szukać tych trendów, w jaki sposób szukać tych produktów i jaką one mogą osiągać sprzedaż. Przechodzimy i jedziemy z tematem. Jesteśmy teraz już na monitorze komputera. Pokażę Wam te produkty, które w tym okresie będą się sprzedawały. Zaczniemy już od basenów dla psów. Tu widzicie ilości, jakie się sprzedają tego sto osiemdziesiąt siedem basenów w ciągu trzydziestu dni. Tu jest firma Krakvet. dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt osiem to jest basen sto sześćdziesiąt na trzydzieści. sto sześćdziesiąt na trzydzieści, czyli to jest duży basen. Chciałem tu znaleźć Wam odpowiedniki, bo tu macie sto dwadzieścia na trzydzieści i osiemdziesiąt na trzydzieści w Actionie. I teraz zobaczymy, czy gdzieś to znajdziemy. sto sześćdziesiąt na trzydzieści to są te. Zobacz, ten sam sto sześćdziesiąt na trzydzieści, sto osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć, a tu masz mm, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, teraz zobaczymy jeszcze inny, żeby od razu wymiary było. sto dwadzieścia na trzydzieści, sto dwadzieścia na trzydzieści, tu masz sześćdziesiąt sześć złotych, a tu masz sto dwadzieścia na trzydzieści, dziewięćdziesiąt cztery złote. Zobacz, prawie trzy dyszki masz do ogarnięcia. Zobaczymy jeszcze inne. sto sześćdziesiąt to tu nie ma. Krakvet ma trochę taniej. sto sześćdziesiąt, sto dwadzieścia. Tu masz, no, no tam za takie pieniądze to nie ma co się przejmować. osiemdziesiąt na trzydzieści za pięćdziesiąt dziewięć. osiemdziesiąt na trzydzieści za pięćdziesiąt dziewięć. Tu masz trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Może to się wydawać niedużo, ale tu chodzi w, od skali. Jeżeli wystawisz kilka przedmiotów i na każdym zarobisz około tysiąca złotych, to myślę, że warto.
Tych mniejszych jakichś elementów nie będziemy sprawdzać, bo, bo, bo nie ma sensu. Tu jeszcze macie baseny większe. Tutaj zaraz gdzieś je miałem, wiatraki. Oj, coś zamknąłem, ale to nie szkodzi. Tu masz ten sam basen dwieście sześćdziesiąt dwa na sto siedemdziesiąt pięć, dwieście sześćdziesiąt dwa na sto siedemdziesiąt pięć. Ok. I tu masz dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobacz, ile basenów się sprzedało tylko w ciągu trzydziestu dni, a my nie mamy jeszcze nawet wakacji. siedemset dwadzieścia pięć yy, za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No tutaj masz dwadzieścia złotych. Yy, nie wiem, czy to jest warto, chyba żebyś drożej to sprzedawał, ale jakiś tam zarobek jest. Poczekaj, zobaczymy. siedemset dwadzieścia pięć razy dwadzieścia złotych. No, zarobiłbyś czternaście i pół tysiąca minus podatek. To trochę, trochę byś zarobił. Pytanie, czy chcesz wyciągać ręce po takie pieniądze, czy nie. Dobra, więc ten basen możemy już zamknąć. Zobacz, siedemset dwadzieścia pięć. Zobaczymy tylko, jak aukcja wygląda. Zdjęcia, opis. No, aukcja wygląda dobrze, dużo zdjęć, dużo opisów, więc może się podobać. Oceny też są w miarę dobre. Teraz przejdziemy. Zobacz, tu otworzyłem specjalnie stronę w Actionie, żebyś sobie zobaczył, w jakich pieniądzach oni sprzedają produkty. Możesz te produkty sobie porównać z tym, co się sprzedaje na Allegro i daję Ci rękę uciąć, że znajdziesz spokojnie około razy dwa te wszystkie produkty, a jeżeli masz, zobacz, promocję gazetkową, która normalnie dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz masz dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc spokojnie możesz to za czterdzieści dziewięć złotych sprzedawać. Robisz sobie zdjęcie tego produktu i w Google szukasz odpowiedników tego. Nie musi to być na Allegro, możesz to sprzedawać na swoim jednoproduktowym sklepie internetowym, włączyć reklamę i tyle. Zobacz, ten duży basen za osiemset dwadzieścia dziewięć złotych sprzedali dziewięćdziesiąt jeden razy. Takie baseny są w hurtowniach dropshippingowych i, i wystarczy, że zarobisz na tym dziesięć do piętnastu procent i, i myślę, że na okres letni to będzie ok. Tu zobacz, ile się sprzedaje chemii basenowej, ale tutaj jest spora konkurencja, w marketach też sporo się tego sprzedaje. Tu widzisz, jest też basen, trzysta dwadzieścia trzy osoby kupiły w ciągu trzydziestu dni.
Zobaczymy, jak aukcja wygląda. Bardzo ładna, dużo zdjęć, emotki, opisy zdjęcia, opisy zdjęcia i opisy klientów zadowolonych. W tym okresie też sprzedaje się dużo sprzętu wodnego. Zobacz, prawie dwieście sztuk tylko jednej aukcji, jednego koloru, a jest tu tego dużo, dużo więcej. Naprawdę fajny temat, ponieważ sam korzystam i jestem bardzo zadowolony. Pływam sobie w Chorwacji. Zobacz, tutaj masz też dużo akcesoriów związanych y, dodatkowo z deską, pływaki, torba, y, na kajak chyba gdzieś tu będziesz miał siedzenie. Naprawdę fajny temat, a aukcja widzę już od początku fajnie zrobiona. Fajne kolory deski, dużo opisu, dużo zdjęć, więc nie dziwo, że się sprzedaje. Po tysiąc każda razy dwieście, obrót z tego to jest, jak dobrze liczę, dwieście tysięcy złotych, tylko z jednej takiej aukcji. Pamiętaj, że w tym czasie też sprzedaje się dużo e, wiatraków, takich podłogowych, obrotowych. W tym okresie sprzedaje się dużo wiatraków różnego rodzaju, te obrotowe, nieobrotowe, naprawdę do wyboru, do koloru. Tutaj masz czterysta cztery osoby kupiły osiemdziesiąt dziewięć złotych. Tu gdzieś był podobny osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest osiemdziesiąt jeden centymetrów. A ten ile ma? Zaraz zobaczymy gdzieś wysokość. Czy on ma osiemdziesiąt jeden, czy mniej? Tu nawet z tego co widzę, to nie widać wysokości, długość przewodu, wymiary siedemdziesiąt dziewięć. Czyli ten był osiemdziesiąt jeden. No niewiele podobny temat. Dobra, wentylator, zobacz, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, tysiąc prawie sztuk. Pomnóż to sobie, znajdź podobny, a nawet możesz sprzedawać Allegro na Allegro, czyli wykorzystując te aukcje i sprzedawać trochę drożej. Zobaczymy, tutaj masz wentylator trochę inny, ale tu jest za siedemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt. Yy. Tu masz jeszcze taki wentylator, czterysta czterdzieści osoby to kupiły. I taki bardziej prosty wentylator za stówkę, też prawie tysiąc osób. X-Tech.
Dobra. Także w dzisiejszym filmie pokazałem Wam produkty, które się sprzedaje. Na import to już chyba za późno, ponieważ y, mamy już połowę czerwca, za dwa miesiące będziemy po wakacjach i będzie się sprzedawało już co innego na okres jesienny, ale dzisiejszy film miał za zadanie pokazać Wam produkty, które się sprzedają, okazje, które możecie wykorzystywać i, i w jaki sposób po prostu szukać tych produktów, aby sprzedawać i zarabiać jak najwięcej. Pamiętaj, sprzedaż na Allegro, sprzedaż gdziekolwiek to trend, to okres, w którym się ten dany produkt sprzedaje. Jeżeli importujesz, to musisz do tego się przyszykować długo, długo wcześniej. A jeżeli sprzedajesz w dropshippingu, to musisz też te aukcje wyrabiać trochę wcześniej, żeby złapać hype na tym wszystkim i osiągnąć zadowalającą Cię sprzedaż. Jeżeli byłeś nowy na tym kanale, daj łapkę, subskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek, aby YouTube informował Cię o kolejnych filmach. A jeżeli była tu wiedza konkretna, to subskrybuj ten kanał, wciśnij lajka i jeżeli masz jakieś pytania, to pisz śmiało. O, to już widzę, że sztuczna inteligencja spokojnie działa. Aukcja bardzo fajna. I tyle. Tym miłym akcentem żegnam się z Wami. Dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.